Witajcie, kochane raczki. To jest czytanie dla Was na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczmy, co tutaj energie ogólne dla Was niosą, co wynika z przełożenia. Cztery kielichy, siedem, czyli rydwan i as pentakli. Co Was nurtuje? No nurtuje Was marazm. Siedzę, czekam, nic się nie dzieje. Eee, chciałabym ruszenia do przodu, chciałabym nowego domu, nowego e, mieszkania, nowego w ogóle e, wyprowadzki, tak? A nic się nie dzieje. Siedzę, siedzę, siedzę i nic się nie dzieje. I mam mętlik w głowie e, i nie wiem, co z tym dalej będzie. Czuję się w braku, brakuje Wam domu, brakuje Wam fizycznie domu albo rodziny. I następuje as pentakli, czyli trzeba o coś, kochane moje, zawalczyć. Trzeba o coś zawalczyć. Dobra, kochane i kochani. Energia miesiąca dla raczka. No właśnie. Burza mózgów, konflikt, kłótnie albo um, sprzeczności. Sprzeczności w duszy, sprzeczności w głowie, sprze- sprzeczności w sercu. Um. Co odchodzi do przeszłości? No właśnie, spokój, balans, harmonia. Co macie w głowie? Króla buław. Co jest w podstawie tego czytania? Siedem kielichów. Nie wiem, co wybrać. Co przechodzi do przyszłości? Głupiec. Co jest waszym wyzwaniem w tym miesiącu? Siła, moc. Troszeczkę tak przesuniemy. O. Wasza energetyka w tym miesiącu. Jak wy się przedstawiacie? Sprawiedliwość. Otoczenie, przyjaciele, rodzina. Paź pentakli. Twoje nadzieje bądź obawy. As kielichów. Czego nie widzisz? Rycerz kielichów. Jaka jest rada? Dwa miecze. Wynik. Wow, słońce. Z jaką energią przechodzisz do stycznia? Do, do stycznia, dobrze powiedziałam. No, kochane moje.
Mm, tak jak mówiłam, będziecie mieli w grudniu głowę pełną sprzecznych myśli, sprzecznych uczuć, sprzecznych działań. Nie będziecie wiedzieli w prawo, w lewo. Do przeszłości odchodzi właśnie spokój, taki, takie zaufanie i wiara, że wszystko jest w porządku i wszystko działa tak, jak powinno działać. Tutaj nagle jesteście w zachwianiu, w destabilizacji. Chcielibyście ruszyć do przodu, chcielibyście działać, chcecie po prostu ruszać po, po swoje. Macie wytyczony cel, plan i pali wam się ziemia pod stopami, tak? A w podstawie mamy nie wiem, w którym kierunku mam zmierzać, nie wiem, za co mam się wziąć, nie wiem, nie wiem co, co mam ze sobą zrobić. Tu jest też bardzo dużo bujania w obłokach, drogie raki. I być może wy za dużo bujacie w obłokach, za dużo po prostu wymyślacie na temat tych możliwości, które tutaj wokół was są. I stąd te energie nie wiedzą, co mają właściwie zrobić z tobą, tak? Jest sprzeczność w sercu, w myślach, w duszy. Jest sprzeczność w marzeniach. Zamiast żyć i coś robić i coś organizować, to wy po prostu marzycie. Leżycie i jak dyzio na, na, na kanapie i wyobrażacie sobie, co będzie dalej. Albo czego nie będzie, nie daj Bóg. Ale do przyszłości idzie, kochani, jakieś nowe rozdanie. Mamy głupca, który zapowiada nowy etap, nowa kartka do zapisania, nowe możliwości. I wy macie do, jako wyzwanie miesiąca odzyskać swoją siłę, wiarę, moc, power, tak? Bo będzie wam potrzebny, aby ruszyć w tę nową drogę. A wy jesteście tutaj osłabieni. Bardzo będzie, w grudniu jesteście osłabieni, nie wiecie po prostu, co się dzieje. Gdzieś dziurka jest w tej, w tej duszy, w tym baloniku i te, i te powietrze z was uchodzi regularnie, tak? A tu trzeba się zewrzeć. Wy się przedstawiacie jako osoba, która szuka harmonii, szuka tego, co tutaj odeszło, tak? Która chce być w, w równowadze, w spokoju, podejmować decyzje właściwie, która chce być uczciwa, która no po prostu yy, czuje jak gdyby to prawo karmy na sobie, tak? I czuje w ogóle wszelkie prawa, które wszechświatem rządzą. I ty to wszystko wiesz.
Twoje otoczenie jest w energii yy, pazia pentakli, czyli albo cię namawia do tego, żebyś zaczął w końcu coś robić, materialnie, finansowo, coś nowego, albo fizycznie, żebyś się doszkalał, żebyś szukał nowych dróg, żebyś yy, szukał miejsca, gdzie można tego przyszłego pentakla, tego, tą przyszłą monetę dobrze zainwestować. Okej. Okay. Twoje obawy lub nadzieje. Myślę, że to są nadzieje, że wszystko się dobrze ułoży, że wkrótce przyjdzie czas, kiedy to serce się otworzy, kiedy będą wzruszenia, radości, będzie się działo, emocjonalnie będzie nareszcie kipiało, a nie stało w miejscu w stagnacji, tak jak to było w tym przełożeniu w czterech kielichach, tak? Tu się ruszy, tu będzie pięknie. Takie macie nadzieje. Czego nie wiecie? Nie wiecie, że ta oferta już do Was idzie. Bądź też kariera, bądź też zawodowa, bądź też emocjonalna. Być może ktoś tutaj do Was gna, żeby pokazać Wam, jak Was kocha, jak Wam na nim zależy. Też tak może być. Ale o tym jeszcze nie wiecie. Jaka jest rada? Przygotuj się na podjęcie właściwej decyzji. Co dalej robić? Z kimś albo z czymś. To już jest najwyższy czas, aby podjąć jakieś decyzje. Tutaj jest rada, tak? Już nie ma się co dłużej zastanawiać. Bardzo piękna jest energia na wyniku z grudnia, czyli jest radość, sukces, rozpala się serce, czyli to, co mieliście w głowie, to, co, o czym myślicie, to, to ma prawo się urzeczywistnić w grudniu, tak? Ma prawo przyjść wielkie boom, oświetlić, ocieplić, rozgrzać, rozpalić waszą duszę, wasze serce. I tu będzie mm, piękna, kreatywna energia, która w postaci nowego pomysłu, nowych działań przenosi Was na miesiąc styczeń. Dlatego tutaj mamy asa buław. Pięknie się ta historia dla Was układa, powiem Wam. I bardzo spójnie. Nie ma tutaj żadnych niedomówień. Myślę, że nawet nie będę dociągała żadnych kart, bo tu nie ma sensu. Chyba że do tego głupca, bo to jest coś nowego. Zobaczmy. <laughs> No tak, tak jak powiedziałam. Ten nowy, świeży powiew energii w końcu ruszy tą stagnację czterech kielichów, które tutaj wokół ciebie było i, i gdzie czekałaś i nie wiedziałaś, że Jezus, kiedy coś się ruszy, bo już nuda, bo już tęsknię za tym, o czym marzyłam. Też miałaś lęki i obawy, czy to się w ogóle wydarzy. Eee, a to absolutnie tak, jak najbardziej. No właśnie, ruszacie do przodu z nowym pomysłem, z nową, z nową kreatywnością. Fajnie. Fajnie. Eee, dlaczego tu jest siedem kielichów?
Za mało w was desperacji, za mało w was wiary w siebie, za mało w was energii takiego parcia za wszelką cenę do przodu. Trzeba załatwiać sprawy, ruszać, a nie tam zajmować się fiu bździu, które gdzieś tam po głowie się kręci, tak? Tu trzeba o siebie zawalczyć, wykrzesać z siebie maksimum energii, jaką daje diabeł, takiego być albo nie być, przetrwam albo zginę. U was tego nie ma i dlatego wy siedzicie w tych siedmiu kielichach. No, siedzicie jak, yy, za przeproszeniem, król na tronie, pijecie winko yy, i że niby wszystko jest spokojnie, wszystko jest zaopiekowane, wszystko jest w porządku, ale wam to nie pasuje. Natomiast nie robicie nic w tym kierunku, żeby jakoś realnie zadziałać. A to wszystko jest w waszych rękach, kochane moje. Tak, musicie odzyskać siły, moc, żeby ruszyć w dalszą drogę. Bo plany są już dawno zrobione, droga jest otwarta, karta brama tylko czeka, aż po prostu zawieje odpowiedni wiatr i popchnie was do działania. I wyrwie was z tego braku finansowego, który odczuwacie, i wyrwie was, ustabilizuje was i da wam komfort, tak? Ale musicie rozpalić w sobie po prostu tą energię. Bo na razie jesteście w czterech mieczach i w dziewięciu mieczach, czyli odbieranie sobie wartości, odbieranie sobie, że jesteś naprawdę dobra w tym, co robisz i naprawdę zasługujesz na to, na co czekasz, więc po co po prostu tego typu mieszanie w głowie? To jest właśnie ten konflikt, który tutaj masz. I to jest twój wewnętrzny konflikt, tylko i wyłącznie. Zobaczmy jeszcze, jaka jest energetyka z wyroczni. Stań na krawędzi, czyli to, co tu zapowiada głupiec. Jesteś cały czas w miejscu, który jest maleńkim kawałkiem ziemi i boisz się po prostu runąć w otchłań. A w tej karcie, w tej energetyce jest ruń, odważ się, skocz. Nie upadniesz, pofruniesz. Nareszcie zaczniesz przemierzać przestrzeń i będziesz widziała wokół siebie cuda. No właśnie, coś, co już odłożyłaś w annały, coś, co uważałaś, że już nie ma szansy w ogóle zregenerowania i powstania, że to jest sprawa zakończona, że już nic z tego nie wyjdzie, ma dużą szansę na regenerację. Jakieś ziarenko jeszcze w tej spalonej ziemi zostało i spowodowało, że te drzewo zaczyna wypuszczać listki. Coś do ciebie wraca, drogi raku. Coś, co, coś z przeszłości, co już yy, wydawało ci się, że już nie ma szansy w ogóle powodzenia tego planu. Yy, masz, jeżeli udajesz się w krainę siedmiu kielichów, gdzie sobie wyobrażasz, marzysz i tak dalej, to nie rzucaj siedmiu możliwości. Skup się na jednej, manifestuj jedną drogę, jeden plan.
Jeden pomysł, a nie czy ja pojadę do Grecji, czy do Francji, a czy ktoś mnie pokocha, czy nie pokocha, a może będzie to, a może tamto. Nie. Za dużo możliwości powoduje rozproszenie twojej energii. Skup się na tym, czego chcesz najbardziej teraz, tu, w tej chwili, na czym ci zależy. I na tym się skup, tak? Bo siła twojej wyobraźni ma ogromną moc i ogromne możliwości. Pamiętajcie, że nasze myśli kreują rzeczywistość. I jeżeli dajecie sprzeczne myśli, sprzeczne wyobrażenie o, o tym, co tam w duszy wam gra, to wszechświat nie wie, co ma z tym zrobić. Jakie jest motto dla was na miesiąc e, grudzień? Wszystko, czego dotknę, przynosi mi korzyści. Teraz wszędzie wokół widzę nowe szanse na sukces. Odczuwam ofiarowane mi błogosławieństwo i dobrobyt. I tego się, kochane, e, kochane raczki, trzymajmy. Zobaczmy tylko jeszcze, jakie drzwi się przed wami tutaj mogą otworzyć. Albo do czego was tutaj wszechświat namawia, jaki kierunek obrać. Mhm. Takie fajne drzwi. I mamy, kochani, intuicję. E, proste, kompleksowe mm, słowa. E, słowa, które przynoszą cierpienie, słowa, które, e, są słowa, które przynoszą cierpienie i słowa, które uleczają, tak? Przechodzisz przez te drzwi, żeby się dowiedzieć, jaka jest prawda. Co tak naprawdę czujesz. Hmm, ciekawe. Myślę, że wy będziecie lepiej wiedzieć na temat tych drzwi niż ja. <laughs> To tyle dla Was, kochane raki, na grudzień. Życzę Wam wspaniałego miesiąca. Yy, więcej wiary w siebie, więcej konkretów i będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.